Witam Cię serdecznie w kolejnym odcinku podcastu. Treści na tym kanale poświęcone są w całości wiedzy kejlontycznej. Wiedza ta zaczerpnięta jest z książek i wykładów Ashayany. Dziś chcę przedstawić temat Atlantydy. Dlaczego doszło do katastrofy na Atlantydzie? Po co zbudowano piramidy w Egipcie? Jakie było ich przeznaczenie? Oraz o Arce Przymierza i krzyżach Ankh. Po katastrofie 52 tysiące lat temu, czyli zniszczeniu Lemurii przez Drakos, wiele gwiezdnych cywilizacji powróciły na Ziemię, aby pomóc w jej odbudowie. Postanowiono zrekonstruować Arkę Przymierza za pośrednictwem Konfederacji Ra i przeniesiono ją do Egiptu. Egipt stał się przez to wielką kulturą, kiedy Arka Przymierza została do niego przeniesiona. Dla przypomnienia, Arka Przymierza to portal, który został stworzony po to, aby dokonać trzeciego zasiewu ludzi na Ziemi. Arka Przymierza została przeniesiona 51 750 lat temu. Opiekunami Arki zostali Anu Melchizedekowie. Po kataklizmie na Lemurii ponownie zostały włączone generatory kryształów na Atlantydzie. Atlantyda dobrze wówczas rozwijała się. Niestety do czasu, kiedy templarowi Anu, czyli ci, którzy posiadali pieczęć templarową, w wyniku tego, że zaczęli krzyżować się z Anunnakami, mieli oni duży wpływ na kulturę Atlantydy. Doszło do tego, że zaczęli dominować i wpływać na jej kulturę i ludzi. Wymyślili sobie plan podbicia wewnętrznej ziemi. Chcieli wykorzystać moc generatorów kryształów, aby przejść przez portale do wewnętrznej ziemi. Aby temu zapobiec, wniesiono petycję do Stowarzyszenia Wolnych Światów po to, aby zabezpieczyć rasy Ziemi przed ruchem oporu Anunnaki. Ruch oporu Anunnaki chciał przejąć kontrolę nad portalem Arki Przymierza, który umożliwiał przejście do wewnętrznej ziemi. Rada Syriańska wyraziła zgodę na obronę. Jednak mimo obecności Rady Syriańskiej, ruch oporu Anunnaki dalej kontynuował swoją kontrolę i wpływ w Egipcie i na Atlantydzie. Rada Syriańska część templarowych Anunnaki wywiozła z Egiptu na Atlantydę, po to, aby chronić Arkę. Wzmocniono portale wewnętrznej ziemi, ponieważ ruch oporu pobudował w tych miejscach swoje bazy na powierzchni ziemi. Za wszelką cenę próbowano chronić wewnętrzną ziemię. Rada Syriańska wznosiła masowo piramidy, czyli bazy operacyjne, które stały się z czasem symbolem architektury.
Piramidy były budowane w miejscach nad przejściami portalowymi. Budowane były one właśnie w tych miejscach, aby dodatkowo wzmocnić portale przejścia. Największą z piramid zbudowano nad głównym wejściem do portalu Arki Przymierza. Sfinks był jednym z pierwszych zbudowanych pomników. Sfinks był połączony z portalem, który prowadził do Arki Przymierza. Miał utajnić portal do wewnętrznej ziemi, a także miał być schronieniem i biblioteką do przechowywania świętych nagrań i świętych tekstów. Sfinks przechowywał też urządzenia do transmisji ultrawysokich częstotliwości pięciowymiarowych z Arki Przymierza. Urządzenia te znane są nam jako krzyże Ankh. Krzyże Ankh użyte były do zbudowania Sfinksa. Naładowane były one energią, która była przyciągana za pośrednictwem portalu Arki Przymierza bezpośrednio z błękitnego płomienia kuli Amenti z galaktyki Andromedy. Krzyże były specjalnie zaprojektowane tak, aby móc przyciągać tę energię wyższych częstotliwości przy wykorzystaniu naturalnych praw międzywymiarowej mechaniki. Za pomocą krzyżów Ankh, jeśli ktoś nie wie, jak wygląda krzyż Ankh, można to sprawdzić w wyszukiwarce internetowej po nazwie. Za pomocą tych właśnie urządzeń zbudowano piramidy i inne budowle. Krzyże Ankh posiadały taką moc, że odwracały grawitację. Ich mechanizm działania wpływał na budowę cząsteczek i pola morfogenicznego materii ziemskiej. Ponadto krzyże Ankh służyły jako urządzenia do wpływania na pogodę. Można nimi było uzdrawiać i były urządzeniami przesyłowymi między wymiarami. Tak więc oryginalny Sfinks był twierdzą ochronną przed templarowymi Anunnakami. Kolejną ważną budowlą była obecnie nam znana Wielka Piramida w Gizie, piramida Cheopsa. Postawiona została nad wejściem do portalu Arki Przymierza i wcale nie służyła pierwotnie jako grobowiec. Jej przeznaczeniem było zupełnie inne. Zadaniem tej piramidy było umocnienie portalu Arki Przymierza i służyła również jako centrum teleportacyjne. Z czasem, owszem, była wykorzystywana jako grobowiec. Zaprojektowano ją po to, aby przyciągała z rdzenia Syriusza B wielowymiarowe częstotliwości za pośrednictwem Wielkiego Krzyża Ankh. Piramida Cheopsa była harmoniczną komorą rezonansową, postawiona na miejscu mocy, czyli czakrze serca Ziemi.
Ziemia również posiada czakry. Worteks ten pozwalał na wymianę energii między Ziemią a czterowymiarowym pasmem częstotliwości, co pozwalało statkom kosmicznym Syriusza B na szybką interwencję floty Rady Syriańskiej albo Federacji Galaktycznej w przypadku ataku ruchu oporu Anunnaki na Arkę Przymierza. Wielka Piramida była międzygwiezdną stacją teleportacyjną i miała odstraszać Anunnaki. Ponadto służyła jako miejsce, za pomocą którego można było dokonać wniebowstąpienia po zmontowaniu DNA, ale tylko dla niewielu, i dalej wznieść się na planetę Terę. Piramida ta była miejscem szkoły dla wtajemniczonych programu ascendencji. Cały system budowli piramid ochraniał miejsca mocy, do których przyciągano energię z kryształów Atlantydy. Z czasem po katastrofie Atlantydy większe krzyże Ankh zaczęto nazywać Arkami Przymierza, a prawda o Arce Przymierza jako portalu została utracona. 35 tysięcy lat temu Rada Zgromadzenia Melchizedeka zaczęła wcielać się na Ziemię. Wnieśli do ludzkiej puli genetyczną piątą nić DNA. Do katastrofy na Atlantydzie doszło 28 tysięcy lat temu. Templarowi Anu byli źli za to, że nie mogli korzystać z portalu Arki Przymierza i wchodzić do wewnętrznej Ziemi. Obmyślili plan, aby podbić terytoria wewnętrznej Ziemi, a do tego właśnie wykorzystali moc generatorów kryształowych. Z ich pomocą chcieli rozerwać barierę zabezpieczającą terytoria wewnętrznej Ziemi. Spowodowali to, że wykorzystali te generatory niestety nieumiejętnie, ponieważ główny kryształ eksplodował w wyniku użycia nadmiernej mocy. Siła, z jaką eksplodował, była dziesięciokrotnie większa od bomby atomowej. Kontynent Atlantydy został rozerwany na kawałki i zalany. Większość ludzi zginęła. Rada Syriańska zdążyła tuż przed wybuchem zabezpieczyć niektóre grupy ludzi w inne części Ziemi. Egipcjanie zostali ostrzeżeni przed wybuchem i zdążyli schować się do wewnętrznej Ziemi. Skutki katastrofy na Atlantydzie były ogromne. Ziemia odchyliła się od swojej osi. Siatki Ziemi zostały zniekształcone, przez co połączenie portalowe pomiędzy piramidą w Gizie a Syriuszem B zostało utracone. Wielka Piramida nie była już stacją teleportacyjną. W tym wszystkim Arka Przymierza ocalała. Na powierzchni Ziemi nastąpiły powodzie i przesunięcia masywów lądowych. Z Atlantydy pozostały trzy niewielkie wyspy.
Kiedy warunki na Ziemi ustabilizowały się, rasy powróciły na Ziemię i zaczęto odbudowywać się ponownie. W tym czasie ruch oporu Anunnaki zaczął rozszerzać swoje wpływy, wiedząc, że Rada Syriańska i Federacja Galaktyczna nie będą mogły interweniować przez stację teleportacyjną Piramidy, która została zniszczona. Ruch oporu Anunnaki przypuścili atak na Egipt, ponieważ utracili kontrolę i wpływy na Atlantydzie. Interwencja Rady Syriańskiej stłumiła najazd i w finale eksmitowali Anunnaki na planetę Nibiru. Ponownie utworzono nową stację teleportacyjną, wykorzystując Wielką Piramidę i zliniowali ją z systemem Plejad przez planetę Alkion. Rada Syriańska usunęła z Ziemi generatory kryształów, które powróciły na Syriusza B. I właśnie z chwilą usunięcia tych generatorów kryształów naszą cywilizację opanowały wieki ciemnoty. Już nie mieliśmy dostępu do zaawansowanej technologii. Pamięć po tamtych cywilizacjach pozostała, ale bez ich technologii Ziemianie pozostali w swej prymitywnej formie. Usunięcie kryształów było środkiem bezpieczeństwa, aby ponownie nie dopuścić do katastrof i wybuchów. Później podjęto decyzję, że już nigdy nie zostaną zwrócone Ziemi. Dobrze, to tyle w tym odcinku. Zapraszam serdecznie na kolejny. Dziękuję za Twoją obecność i dziękuję za pozytywne komentarze. Jest to dla mnie informacja zwrotna, że to, co robię, jest ok. Pozdrawiam ciepło, do usłyszenia.